Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do kolejnych TechNewsów. Dwie informacje na samym początku, właściwie trzy. W zeszłym tygodniu nie mieliśmy TechNewsów, bo były inne materiały, nie chciałem, żeby już powiedzmy się to zazębiało, żeby były dwa filmy w ciągu jednego dnia, trochę bez sensu. Natomiast y, druga kwestia jest taka, że możecie zauważyć, że y, ostatnio był jakiś laptop, y, w sensie Lenovo, teraz mam Microsoftu, y, idzie do mnie już niedługo jak chyba jakiś Asus, więc y, jest tego sporo i myślę, że, że po prostu też takie urozmaicenie na kanale się przyda. I trzecia rzecz jest taka, że możecie zauważyć, że część rzeczy, które tutaj linkuję, y, są do mojego własnego bloga, którego postanowiłem reanimować. Kuba mi pomaga w niektórych kwestiach i faktycznie, jeżeli ktoś nie ma ochoty oglądać, będą zawsze jakieś takie krótkie, rozpisane recenzje, w sensie stricte, co fajne, co nie fajne, co w tej cenie, czy, czy warto kupić, czy nie, ewentualnie co innego. Jeżeli ktoś nie ma ochoty albo nie ma czasu, żeby oglądać dziesięcio- czy dwunastominutową recenzję, to dosłownie w kilkunastu zdaniach postaram się to tak streścić, żeby było po prostu Wam wygodnie. Ale pojawiają się tam również newsy, jest e, myślę zakładka ciekawa dla osób, które nigdy nie oglądały Q and A, żeby się tam e, jakby załapać e, i przypomnieć sobie poprzednie odcinki. Jest również seria retro e, z takimi wpisami, gdzie prowadziłem regularnie bloga w dwa tysiące czternastym czy piętnastym roku. E, Ok, przechodzimy sobie do pierwszych informacji. Myślę, że jedną z najważniejszych jest to, że Google I O się nie odbędzie, zostało odwołane. Bardzo dobrze tak wcześnie, w sensie, że to w maju, tam był chyba dwunastego czternastego maj i dość wcześnie odwołane. Naturalna decyzja moim zdaniem, chociaż jest to informacja, że jest na razie jakby ta część taka powiedzmy spotkaniowo-fizyczna odwołana, możliwe, że normalna konferencja się odbędzie. Z naszego punktu widzenia dużo się nie zmienia, bo ta konferencja na ogół wprowadzała i pokazywała jakieś rozwiązania głównie dla deweloperów, pokazywała oczywiście jakieś rozwiązania, które się pojawią w Androidzie jedenaście, ale jakby wisienką na torcie dla nas, dla nas zawsze oczywiście były, czy no głównie oczywiście system, czyli pokazanie i udostępnienie bety, która będzie gdzieś tam dostępna. Więc no, z naszego punktu widzenia może aż tak dużo nie tracimy, ale jakby naturalny krok, ja uważam, że to jest sensowne, że te wszystkie konferencje są odwoływane. To znaczy uważam, że lepiej odwołać sto konferencji niż na przykład na jednej konferencji miało być, nie wiem, sto osób się zarazić czy tam zakazić, żeby miało coś z tego wyjść, bo taka firma wtedy, jeżeli by doprowadziła do tego pod naciskiem innych, że ktoś by chciał jednak odwołanie tej konferencji, a jednak by jakby wymusili, że ona ma się odbyć i coś by się stało, to niestety no, to byłby problem. A więc bardzo dobrze, że M W Z odwołano. Zobaczymy jak W W D C i inne konferencje, które gdzieś tam w międzyczasie są i samochodowe konferencje są odwołane. Więc no, musimy się przygotować na taką trochę posłuchę. Natomiast na blogu też się pojawi taki artykuł, dlaczego uważam, że dla nie-, z niektórych powodów, znaczy niektórzy mogą się cieszyć, dlaczego Te wszystkie konferencje są od-, odwoływane i jakby kto jest tą grupą, e, oczywiście podlinkuję, jak już będzie to gotowe. Więc Google I O się nie odbywa. E, drugą taką bardzo ważną informacją, e, moim zdaniem jest mimo wszystko, e, premiera P czterdzieści Lite i P czterdzieści Lite E. I to nie z tego punktu widzenia, że o hej, mamy znowu telefony, które nie mają Google'a. Natomiast te telefony rzeczywiście, jak na, nie patrząc na system, rzeczywiście są bardzo tanie. Znaczy, może nie jakieś ultra tanie, że za darmo rozdają, ale rzeczywiście są tańsze niż konkurencja na start. A przypominam, że cena na start n-, nie zawsze odzwierciedla to, jak później cena kształtuje się po jakimś czasie. Więc jeżeli te telefony nie są specjalnie drogie na dzień dobry, to faktycznie mogą być sporo, e, później sporo tańsze. Dlaczego o tym mówię? Po pierwsze dlatego, że, e, chcę się przyglądnąć trochę tematowi H M S-a. To w najbliższych tygodniach będziecie widzieli jakieś odcinki u mnie. E, bo ja osobiście uważam, że okej, o ile teraz faktycznie nie jest to jakby specjalnie konkurencyjne dla niektórych, bo brakuje jednak sporej ilości aplikacji, ale przypominam, oni jakby z tym swoim H M S-em są dopiero kilka miesięcy na rynku, więc za rok sytuacja się dość mocno zmieni. E, i wiele rzeczy może się tutaj wyklarować, w sensie jest wiele aplikacji zewnętrznych, powiedzmy jakichś producentów, e, którzy lepiej sobie radzą z tym niż oficjalne apki. E, I jest oczywiście kilka rozwiązań, które można gdzieś tam jakoś obejść i, i o tym gdzieś tam mówiłem też wcześniej, ale inwestowanie w własny ekosystem zawsze jest dużo lepszym rozwiązaniem niż, e, bazowanie na czymś, co nawet jest bardzo sprawdzone. E, I myślę, że wiele przykładów w historii jest tego i wiele firm tak chce postępować, no bo i, e, iPhony mają swoją chmurę i Samsungi mają swoją chmurę, no jest oczywiście masa przykładów. Natomiast same telefony zapowiadają się o tyle ciekawie, że po pierwsze okazało się, że te ceny, które są takie promocyjne, to nie są tylko w przedsprzedaży, ale to będzie później regularna taka cena, więc to rzeczywiście spoko, jak na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za P czterdzieści Lite'a, a za wersję E sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Z jakiego punktu widzenia? Jest masa ludzi, którzy chcą kupić nowego smartfona, ale kompletnie ich nie interesuje, czy to ma Gmaila, czy nie. Oni nie wiedzą, czy w ogóle będą mieli maila, czy nie będą mieli maila, że nie oglądają YouTube'a albo bardzo rzadko, albo nie zrobi im to wielkiej różnicy, jeżeli będą robili to przez przeglądarkę. Więc jakby tych przykładów jest bardzo dużo, gdzie ludzie niekoniecznie potrzebują jakby G M S-a, czyli usługi Google'a i niespecjalnie z tego korzystają pod tym względem, że i Messenger jest i wiele innych aplikacji, z którymi się gdzieś tam komunikujemy, dostępnych i można z nich korzystać nawet na H M S-ie. Co więcej, te telefony będą serwisowane normalnie dwadzieścia cztery miesiące, niezależnie od tego, jak będziemy ingerować w oprogramowanie, więc jest to jasny sygnał do tego, że hej, nawet jeżeli wgrasz usługi Google i coś ci się stanie, to my i tak przyjmiemy ci ten telefon i nie będzie z tym większego problemu. Co więcej, może nawet jeżeli będziemy bardziej ingerować w oprogramowanie, w sensie, że zmieniać, y, na przykład na jakiś tam zupełnie inny system, coś tam oczywiście można ściągnąć z X D A, z X D A jak zawsze, yy, Może się okazać, że, że to będą świetne urządzenia w ogóle do, test, do jakby baz testowych, to raz, po drugie dla osób, które lubią kombinować i nie boją się i dodatkowo mają tutaj zapewnioną gwarancję. No i czyli mówię, dla osób, dla których te rzeczy nie są specjalnie istotne, a jednak dostajemy naprawdę sporo tańsze telefony niż u konkurencji na start. Przypominam, a jeszcze jakieś tam opaski i inne bajery są w gratisie. Kolejną ważną informacją jest Realme, czyli firma, która wywodzi się jakby od Oppo, oczywiście chce być niezależną marką, ale ta droga jest bardzo zbieżna do tego, co widzieliśmy w przeszłości, w sensie Samsung też zaczynał kiedyś jako bardzo tania marka z, z tanimi telefonami, może nie super, ale jednak tańszymi. Xiaomi też tak zaczynało, wiadomo jak to teraz wygląda, że jednak są trochę droższe te smartfony. Huawei miał dokładnie tak samo, przecież flagowce były po dwa i pół tysiąca, a flagowego Huawei'a, który oczywiście był gorszy, ale można było kupić jednak za tysiąc czterysta czy tysiąc pięćset złotych. Więc jest to naturalna droga, żeby zdobyć oczywiście sobie market share, czyli po prostu udział w rynku. I czy oznacza to, że Xiaomi będzie już passé i już nie będzie takie super tanie? I tak nie, ale z drugiej strony przypominam, że to, że wchodzi nowa marka, która oferuje jakby urządzenia, które będą tańsze, zawsze jakby mobilizuje konkurencję do tego, żeby też przemyśleć swoją strategię cenową, tak? I chociażby świetnym przykładem jest wcześniej wspominany Huawei, który wie, że powiedzmy no nie ma specjalnie takiej łatwej drogi w chwili obecnej z H M S-em, który jest rozwijany cały czas, dlatego te ceny są takie niskie, tak? Dlatego, żeby zaoferować coś, czego nie oferuje ktoś inny w, w tej samej cenie, ani nawet tańszego. Więc Realme osiemnastego marca oficjalnie wchodzi do Polski. No zobaczymy, no mam nadzieję. Znaczy ja oficjalnie prasówki chyba nie dostałem, chociaż na M W C byłem zaproszony gdzieś tam na, na jakiś pokaz, więc muszę się tam do nich odezwać. Na pewno jak oficjalne urządzenia wejdą do Polski, chętnie przetestuję, no żebyście mogli zobaczyć sobie nie tylko flagowce, ale również te urządzenia, które są tańsze. No ogólnie mówię o konkretnych jednych aplikacjach, ale muszę Wam powiedzieć, że to jak wygląda WhatsApp, z którego ja osobiście nie korzystam, ale film, który jest promocyjny odnośnie trybu ciemnego, który wyszedł sto lat powiedzmy za konkurencją, wygląda bardzo fajnie. W sensie pierwszy raz widzę, żeby firma rzeczywiście przyłożyła się do tego, że okej, robimy coś bardzo długo, może nam nie wychodziło na początku, w końcu mamy ten tryb ciemny, ale zrobili na tyle fajną reklamówkę, taki fajny, krótki film dotyczący tego trybu ciemnego, który jakby uderza w sedno, tak? Dlaczego z tego korzystamy? Ja bardzo często zwracam mojej żonie uwagę, żeby wieczorem sobie ściemniła telefon, bo widzę, jak ma bardzo rozjaśniony i nie chcę, żeby oślepła. Ciemny motyw oczywiście jak najbardziej z tym pomaga, można sobie go włączać czasami automatycznie w niektórych aplikacjach. Jakby przekaz jest prosty, że głównie po to to jest, że żeby oszczędzać wzrok nocą, żeby było łatwiej z tego korzystać i nie przeszkadzać też innym w specjalnych jakby środowiskach. I po-, bardzo mi się to podoba. O ile jakby mówię, samego WhatsAppa nie korzystam, o tyle bardzo doceniam to, jaka jest kampania zrobiona, jak wygląda ta kreacja w przypadku tej konkretnej aplikacji, tego trybu nocnego. Kolejna rzecz to wyciekły jakieś zdjęcia Pixela cztery a. Nie wiadomo, czy do końca jest to Pixel cztery a, ale prawdopodobnie. I no wygląda bardzo ciekawie, w sensie trochę jak G osiem Power bym powiedział, ładne rameczki, małe, zresztą takie jak te ostatnie Samsungowe, chociażby S dziesięć Lite, chociaż tam są nawet chyba mniejsze. Czy ludzie potrzebują tanich pikseli nadal? Wydaje mi się, że tak. W sensie to nie są telefony, które są najlepsze. Przypominam, że ja jak testowałem trzy A i trzy A X L, one nie działały tak, jakbym chciał tego od Pixela i wydaje mi się, że jest to taki no, przykład na to, że, że są telefony nawet nie z czystym Androidem, tylko z nakładką, które są znacznie lepiej niż czysty Android zoptymalizowane, na to zwracam uwagę. Ale jednak ludzie coś mają i myślę, że dużo osób o tym pisze i jakby ta społeczność tych pikselowych osób, zresztą wiem, że dużo na kanale jest, jest jakaś taka, myślę, przekonowująca, że w sensie ludzie chcą mieć Pixela, dlatego że to jest taki telefon, który jest czysty od Google'a, powiedzmy. Więc czy takie tańsze modele się przyjmą? Wiem, że jakoś specjalnie nie sprzedawały się właśnie trzy A, trzy A X L, niespecjalnie skusiły, ale ze względu na wysoką cenę w Polsce. Jak będzie w tym przypadku? No mam nadzieję, że, że będzie lepiej niż to wygląda. I na samym końcu ciekawa informacja od iFixit i naprawy iPhone'ów dziesięć, dziesięć S, dziesięć S Max. A mianowicie jest w ofercie możliwość kupienia jakby i wymiany później sobie samemu ekranu, ale nie na O L E D-y, które są standardowo jakby po wyjęciu z pudełka nowych telefonów właśnie w tych modelach, tylko na L C D. I pytanie teraz, bo nie wiem, czy zauważyliście, nie mówię, że to jest tylko w przypadku urządzeń z nadgryzionym jabłkiem, ale bardzo często widzę, że ktoś ma na przykład jakiś telefon, który jest jakimś tam iPhone'em starszym i jest zbity. Nie wiem, zawsze się dziwię, dlaczego tych iPhone'ów jest zawsze najwięcej zbitych, natomiast prawda jest też taka, że jeżeli ktoś miałby do wyboru, czy korzystać z telefonu, który jest ze zbitym, nawet super pięknym O L E D-em i prawie nic nie widać na wyświetlaczu, a kupić zestaw naprawczy, czy oddać do naprawy i naprawić w postaci takiej, że będziemy mieli ekran L C D, który oczywiście będzie gorzej świecił, będzie miał gorsze czernie, te wszystkie tapety stokowe czy rozwiązania, które tam są, nie będą się tak świetnie prezentowały. Ja zawsze bym wybrał po prostu czysty ekran, w sensie wydaje mi się, że to jest jedyna rzecz, której bym nie mógł przezwyciężyć u siebie w telefonie. Tak jak mówiłem, nigdy mi się nie zdarzyło, żebym zbił jakikolwiek telefon testowy czy swój prywatny. Natomiast to jest jedyna rzecz, która by mi przeszkadzała. Mam jakieś rysy gdzieś tam, powiedzmy nawet pęknięcie delikatne z tyłu na iPhone'ie, gdzieś tam wyszczerbioną, wyszczerbione szkło, ale nigdy nie zdarzyło mi się zbić przodu. I to jest jedyna rzecz, którą bym zawsze chciał wymieniać. W sensie rzecz, na którą patrzę, zawsze chciałbym, żeby była jakby bez skazy. Rozumiem jakaś tam ryska, ale jeżeli miałbym mieć zbity ekran, to mimo wszystko chciałbym tego unikać. Dajcie znać, jak to u was wygląda, czy jednak mieliście jakiś taki okres, że nie wiem, telefon wam się zbił, a powiedzmy wiedzieliście, że do wymiany nowego będzie pół roku, więc nie naprawialiście starego, tylko jakby przemęczyliście się, jak to u was wyglądało, czy nie rozpadało się później to szkło. Będę wdzięczny za opisanie swoich historii, wiem, że zawsze jest to bardzo kreatywne. To na dzisiaj tyle i przypominam jeszcze raz, jeżeli chcecie wejść na bloga, oczywiście nie wszystko jeszcze tam działa, wiele rzeczy jest do poprawy, ale, ale mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach będzie się to prezentowało znacznie lepiej, że będzie też więcej tych wpisów, recenzji, jakieś felietony się pojawią.
rzeczy, kiedy nie mam czasu za bardzo nagrać wideo, bo jednak jest to dużo bardziej czasochłonne, ale też w kontekście tych wszystkich wyjazdów, gdzie bardzo często wyjeżdżam i zanim ja później dotrę do hotelu albo wrócę, żeby nagrać na spokojnie dźwięk i zmontować to później powiedzmy w jakiejś tam dobrej rozdzielczości, jeszcze to uploadować w hotelu, to niestety trwa to bardzo długo. Dużo szybciej będzie mi na pewno wrzucić jakiś tam delikatny opis, wrzucić kilka zdjęć i myślę, że ten blog będzie właśnie po to. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.